Halo, halo, witam bardzo serdecznie, z tej strony kanał Karrocik BDO i dzisiaj przychodzę do was z patch notesami, no bo oczywiście jest środa, czyli jak co tydzień, patch notesiki, nowe zmiany, tak więc przyjrzyjmy się, co pojawiło się tym razem. Dwa skromne evenciki. Pierwszy to jest Ifrux Ecomic, bardzo dziwna nazwa, ale sam event jest bardzo prościutki. I Special Challenges, zobaczmy sobie, co to jest. Tak więc pierwszy event, ten dziwna nazwa Ifrux, to jest nazwa ryby, która jest warta pół miliona. I o, tutaj popatrzcie, jak screenshotciki zrobili, gdzie będzie można je wyłowić. Czyli w tych sześciu miejscach będzie można wyłowić te Iwruk rybki, które są warte pół miliona. Tak więc kto będzie chciał, kto lubi jakie miejsce, to może sobie wybrać. Wydaje mi się, że w tych dwóch ostatnich będzie najmniej osób, tak więc może częściej będą wypadać tych dwóch, no ale do wyboru, do koloru oczywiście. I kolejny event, no to nic prostszego jak po prostu odbębnienie paręnaście lub parędziesiąt minut. No i otrzymujemy takie pierdołki jak Sour Cranberry Juice. No i te itemki są faktycznie bufkami, tak więc możecie sobie zobaczyć, co to jest. Jedynie Big Black Feeder można będzie wymienić u NPC-ka Igor Bartali dla jakichś innych przedmiotów, czyli Golden Sunset Bundle. Te Golden Sunset Bundle można wymienić na jedno z tych losowo. Później te rzeczy można powymieniać, co się otrzyma na takie bufki, jak tutaj widzicie. O, tak to dziwnie porobili, no ale cóż, to jest bardzo prosty event. No, chyba nie będzie dało się go w żaden sposób zeksploitować, no ale cóż, zobaczymy. Dobra, idziemy dalej. Dalej będzie można te Choco Stick Day, te wypadające itemki podczas grindu, czy tam gaterowania lub łowienia rybek oraz Sail and Prevail Event 2 Loyal Attendance Reward Revamped. Zakończyły się eventy Community Event, Halloween Costume Contest oraz Sail and Prevail Event 1, czyli to było chyba tam 5 razy więcej sailingowego expa. I nagrody będą za BDO Great Expedition Contest, tam trzeba było screenshota zrobić. Tutaj możemy zobaczyć, kto wygrał, kto to wygrał. Trochę tych osób jest. No ale najważniejsze to Destroyers na Blue Team EU i October Licht EU. No okej, spoko. Dobra, trzy osoby wygrały. Następny, dodali jakąś nową zawartość, to się nazywa Devs Encyclopedia. Będzie można to znaleźć w tym miejscu. Otwieramy sobie tutaj menu przez Escape. I to jest schowane pod Adventure Log Bookshelf. I tutaj nie wiem, dlaczego nie mogę mieć tutaj dostępu do tych książeczek, ale no 56 level mam. Questy Awakening skończyłem. No i Family Fame Points to wydaje mi się, że mam te 600.
Family. 1200, tak więc no, może jakiś bug się pojawił, no nie wiem, zaraz to sprawdzę. Najpierw przejdziemy przez te patch notesy. Oczywiście zrobię to poza filmikiem, bo na pewno to będzie dużo czasu zajmowało, żeby to znaleźć, co się stało. Pozmieniali obrażenia balisty, czyli jeżeli będziemy strzelać z balisty w bramę, to 10% więcej obrażeń, a jeżeli w innych graczy, to 30%. Jakiś sklep jest zamknięty, Marian Peros Shop, nie wiem, co to jest, dajcie znać w komentarzu może, jeżeli ktoś wie. I tutaj dodali Exclusive Skill for Shy, opis, tylko pozmieniali. Class changes. Added a key guide for different poses, czyli będziemy mogli sobie sprawdzać, jakie pozy będziemy mogli robić podczas siedzenia, tak jak tutaj widzicie, jak nacisnę Q. O, zmienia, nie? Ma kilka różnych poz, dobra. Tutaj pozmieniali parę pierdół, jeżeli chodzi o skille, bo pokazywały się poprzednie, jakby były też aktywne, to już to usunęli ten błąd. Jeżeli ktoś zajmuje się cookingiem, to teraz można było używać dwóch zielonych rybek zamiast za jedną świeżą rybkę. Teraz to pozmieniali, wystarczy używać jednej zielonej lub jednej tej świeżej i wtedy otrzyma się to samo z tej samej recepty. Zmiany w potworkach, znowu znerfili potworki, jeżeli chodzi o kratugę. Chyba wydaje się być, były te potworki jeszcze dalej, w dalszym ciągu za mocne. No i zredukowali ilość HP Lightena, tego ostatniego bossa. Jeżeli chodzi o system ochrony kratugi, aż o 30%, tak więc musiał być no, zbyt ciężki, jeżeli chodzi o graczy, którzy mają około 250 AP, bo dla tych graczy została stworzona ta strefa. Kolejne questy. Tutaj w zasadzie nic ciekawego, jedynie co to pozmieniali te questy, jeżeli chodzi o w jaki sposób można je robić. Teraz będą bazowały na waszej całej familii, czyli będzie można raz na konto to zrobić, a nie raz na postać. Jeżeli chodzi o te daily, one zostały wszystkie zresetowane i nie będzie można ich powtarzać na każdej z postaci. Wygląda na to, że po prostu ludzie nadużywali tego i w ten sposób to zrobili, żeby zapobiec, nie wiem, może za dużo materiałów ludzie zdobywali w ten sposób. Zmiana interfejsu teraz powinno być bardziej przejrzyście, bo max durability będzie pokazywane w ten sposób, czyli current max durability 65, czyli na przykład 35 nam brakuje, żeby było pełne 100. No i tutaj jest, a nie w inny sposób, że jest 65 na 100 i na dole będzie wartość pokazana, ile trzeba będzie zregenerować, czyli chodzi o tą wartość, która na przykład przy enchantowaniu się traci.
Tak więc więcej tutaj nie zauważyłem, żeby było ciekawostek. Tutaj znowu są drobne problemy pousuwane lub poprawione. Tak więc trochę tych poprawek jest. Tam widziałem też, jeżeli chodzi o interfejs, zostały poprawki zrobione. No i zobaczmy sobie, co zostało dodane do Pearl Shopu, bo tam trochę tego jest dodane tym razem. I prawdopodobnie chodzi tutaj o rerolle. Nie wiem, czy nie zauważyli administratorzy serwera, że ludzie lubią robić rerolle. I pojawiły się takie paczki. Ale zanim do tego przejdziemy, to jeszcze jest inna zmiana. Jeżeli będziemy kupować upgrade, jeżeli chodzi o zestawy konta, jest Travelers oraz Explorer. Teraz jak będziemy kupować, to od razu otrzymamy albo 2000 pereł, albo 4000. Będziemy mogli to odebrać oczywiście w grze, account, account info oraz później przejdziemy do menu Game Access i tam będzie można otrzymać te darmowe perełki. A tak więc, jeżeli ktoś nie ma Game Passa, a kupuje od razu z Traveler Package lub Explorer Package, to samo, dostają albo 2000, albo 4000 pereł, żeby wydać, chciałem powiedzieć zmarnować, nie, <laughs> wydać na Pearl Shop. Zobaczmy sobie, co jest w Pearl Shopie. Tutaj. Tak więc, jak powiedziałem przed chwilą, bardzo często pojawiają się ostatnio właśnie scrolle do zmieniania broni czy przesuwania, że tak się wyrażę, poziomu oraz expa. Klas teraz zrobili po prostu cały pack. Nie wiem, czy zauważyliście, ale kosztuje on aż 16 tysięcy pereł, niby 41% obniżki jest z 27 tysięcy, wątpię, żeby ktoś kupił za 28 tysięcy taki zestaw, no ale kuszą, kuszą, ja w sklepach chyba się od Lidla nauczyli. I no 16 tysięcy pereł, no to jest 160 euro, no to na polskie to będzie no 700, 750 zł, coś takiego, no trochę sporo. No nie wiem, czy ktoś takie coś kupuje, no ale jeżeli dają co chwilę takie właśnie kupony, tak jak tutaj możecie widzieć, za 10 tysięcy tu jest trochę ich mniej. No to musi być na to popyt w takim razie. Znowu zestaw z value packiem za 3250 plus pewnie 100 artizjanów. Artisan Blessing. Aha, to znowu jest ten value pack, co oddaje perełki. Czyli będzie można kolejny raz kupić value packa, który oddaje perły. O, jakiś nowy outfit dla Rangera oraz Tamera, mi się wydaje. Eternal Snow Premium Set, jeszcze tego nie widziałem. No oraz Snowflake Outfit Set, to chyba było już w zeszłym roku. Dla wszystkich klas. Frostbite Outfit Set tak samo. Troszeczkę szybciej się pojawiło.
Tak więc to chyba tyle, jeżeli chodzi o zmiany 13 listopada. Najwięcej chyba w Pearl Shopie się pojawiło. Tak więc dajcie znać, czy korzystacie z takich zmian, czy lubicie rerolować i wydawać tyle pereł, żeby mieć od razu przygotowaną kolejną klasę. Dajcie znać w komentarzu i już żegnam się z wami, bo to wszystko. I do zobaczenia niebawem. Yo, yo.